Ja to nic nie widzę.
Coś ładnie jebło.
Ej, stary, a wiesz co będzie najśmieszniejsze?
Dobra, zwolnijcie tu,
Czekaj chwilę.
No.
A, wy tam daleko jesteście, no to dobra. Co wy tak wolno jedziecie?
Ostrożnie bardzo.
O, coś chyba widziałem.
Mam złe doświadczenia
Coś
Mam złe
z lagami na tym
jest,
doświadczenia z lagami
serwerze.
tak.
na tym serwerze.
Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej, bo kogoś widziałem, dwie osoby.
Na skupie?
Na skupie?
Jedna wbiegła do hangaru, druga wybiegła.
Tak, tak. Jest jakiś typ jeden.
No, są. Tutaj po lewej, przy tych skrzyniach będziecie ich widzieć. Widzisz?
Tak.
On był
Tak, widzę, widzę.
A, widzę, widzę.
tam w rogu tak bardzo. Kurwa, chęt.
Wsiada do samochodu chyba.
My nigga tam był.
A wiecie co?
Tu ktoś zawrócił ciężarówkę.
Chodźcie, gdzieś sobie dalej zaparkujemy. Chodźcie, nie, nie, nie. Bo tutaj on zaraz pod górę, wiecie. Patrzy.
Chodź, chodź w prawo.
Chodź.
No.
No tam stoją dwie osoby.
Obserwuj ich cały czas.
Obserwuj ich cały czas.
Mów, jak będą się ruszać.
Mów, jak będą ruszać.
Tak nic nie widzę.
No wiesz co, teraz budynki mi zasłaniają, więc... Ale stali na świetle w każdym razie, nie?
Idioci. Dobra, pytanko, wy gadacie może na TS-ie, czy cały czas tak jak tutaj?
To jak tutaj.
A, chujowo, bo tak to mogą nas usłyszeć.
Co
Dobra.
To na razie, dobra, na razie cisza.
To cisza, cisza, no.
Cisza prowadź. Marcin, ty trzymaj się z tyłu, bo nie masz broni.
Cisza prowadź. Marcin, ty trzymaj się z tyłu, bo nie masz broni.
Kogoś Majnyga siedzi sobie. Niby tam u nich broni nie widziałem, więc...
Jest jeden typ, biega z bronią.
Ktoś biega?
Biega z bronią.
Jak się...
Dwóch.
Gdzie?
W tych takich ruinach dziwnych po prawej stronie.
Macie kompasy?
Ta. 265 azymut.
To azymut.
268.
Do góry jest ktoś na tych ruinach właśnie.
Okej, dobra. Dobra. Trzymamy się z dala, na razie nie podchodźmy, bo będzie nas słychać, nie?
Ta.
Gdzie ty masz te ruiny, kurze?
Tam taki pośrodku jest taki budynek, taki z drabinką. Jest typ, biegał z bronią. Nie widziałeś?
A to nie na azymucie 307 albo coś? To ten taki niedokończony dom?
Taki niedokończony, ale na środku jakby, wiesz?
A nie, 280.
Dobra, jedziemy tutaj za murek.
Czekaj.
Może jeszcze, kurwa, nie wiem. <laughs> To jest dobra akcja. Ja bym wszystkich pozabijał w chuj tutaj, kurwa. Najchętniej.
Czekaj, czekaj.
Nie wiem, co robić, stary.
Odpalamy szybko TS-a i dołączamy do niego?
Nie wiem, kurwa. Czy to będzie teraz dobre?
Dobra.
Co?
Ozar, Ozar, słyszysz?
Jeszcze raz.
Co? Co?
Ozar. Napiszę SMS do policji.
Pisz, pisz.
Co?
To ty masz pisać chyba.
Napisz, że tutaj dwóch typów kampi z bronią.
To piszesz, czy ja mam pisać?
Piszę już.
Dobra.
Napisałeś?
Co? Co?
Okej. Kurwa. Jest, widzę go.
<laughs> Jaka dobra fix. Podoba mi się to.
Azymut, azymut.
268. W tych ruinach nadal siedzi na górnym piętro.
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Widzę go, widzę go.
Nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobra, idę od lewej strony bardziej.
Na razie poczekamy na ten...
Czekaj.
Na policję. Jeśli nie przyjadą, no to im się sobie podpalimy po prostu.
Czemu tam idziesz, Marcin? Nie idź tam. Może też napiszę SMS-a, co?
Jedzie ktoś chyba, policja? Kurwa, nic nie widzę i chuj, ja tam, kurwa. Albo się sam wjebujemy i chuj. <laughs> Nawet ty nic nie mówisz na Skype'ie, kurwa, jakby ci miało było słychać.
Łe, kurwa, zapomniałem!
No, ej, tam jest koleś, biega cały czas.
Napisz mu. Biegnie w waszym kierunku. Ej, Makumba do ciebie biegnie.
Tak?
Tak. Biegnie Makumba.
Czekaj.
Ej, dobra, jak zaczną w nich strzelać na kurwiany.
No!
To idę.
Idzie? Ale bądźcie bliżej. Jest tam, jest tam.
Ja nie widzę żadnego teraz. Dobra, widzę jednego u góry.
Czai się. Idzie na mnie koleś. Widział mnie chyba. Widział mnie typ, goni mnie. Napisz szybko.
Widzę go. Czekam, aż będę strzelać.
Stary, strzelaj do niego.
Ej, idą do mnie.
A gdzie ty wybiegłeś?
Wyszedł z budynku.
Jest napad.
Stój, to napad!
Było ich trzech.
Nakurwiać. Powalili go, napierdalamy.
Mówił, że tego, że to napad.
Strzela ktoś. Kurwa, nie widziałem.
Jak?
Dobra, jest ich trzech.
Możesz wstać?
Czekaj.
Idzie jeden przez ulicę.
Czterech. Czterech!
Dostałem.
Czterech ich jest.
Idą do was, idą do was, zmywajcie się.
Dostałem pestkę, nie mogę biegać.
Podjeżdżają. Hatchbackiem.
Stary,
Uciekają chyba. Uciekają chyba.
Dostały dwie. Dwóch dostali.
Wątpię.
Dostał.
Wow, płot rozjebało coś.
Dostali.
Poleciałeś!
Są, widzę ich.
Poleciałeś!
Co? To jest.
O, ładnie.
Pięknie.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden gdzieś jest. Jeszcze jeden gdzieś jest.
Ilu zabiliśmy?
Trzech.
Trzech. Trzech.
Jeszcze jeden.
Z twojej strony gdzieś. Z twojej strony gdzieś.
Który? Od was?
Ta, od naszej gdzieś.
Ta.
Od naszej gdzieś.
U mnie czysto.
Nie widzę nikogo. Idźcie za hangar. A tutaj skurwysyna poszukam.
Też go szukam. Też go szukam.
Jak coś, to oddamy się w relicji, nie?
Tak, tak.
Ta, ta.
Żeby mieć mniejszą karę, albo się po prostu wytłumaczy. Nie nagrywaliście tego, nie?
No ja jakby co tak nagrywam, ale dobra, spoko.
A, no to zajebiście, to mamy dowód jak coś.
No.
Dobra. Chyba spierdolił.
Ładnie poleciałeś.
Wiecie co, ja proponuję teraz zrobić tak. Jedna osoba <clears throat> gdzieś stoi w strategicznym punkcie i obserwuje wszystko dookoła, a my podjeżdżamy vanami i sprzedajemy.
To ja wejdę na górę i będę obserwował.
A ja też chcę jednego zabić.
Okej.
Ej, zjebałem, ja też chciałem jednego zabić.
No ale łatwo.
Cały czas mam wrażenie,
Bo
Cały czas mam wrażenie,
że jeden nam uciekł
to nie powinno.
że jeden nam uciekł na azymucie 328 w tamtym kierunku biegu.
na azymucie 328 w tamtym kierunku biegu.
No na pewno uciekł, wiesz, został sam na to chuj, nie?
Mi się też tak wydaje, że tego, że było ich czterech bodajże.
A oni zgodnie z RP nie powinni wracać przez ile minut?
No, czterech albo trzech.
15.
15.
Dobra.
A nie, dobra. Myślałem, że jednego furgona nie ma.
Ale kurwa była action w chuj.
Ej, dobre to było.
Mega w chuj.
Ale przynajmniej hełm zarobiłem i GPS-a i noktowizor.
Zbieraj wszystko z nich, co możesz.
Zbieraj wszystko z nich co możesz, tylko nie
Tylko nie broń, bo nie masz licencji.
Zawsze coś.
broń, bo nie masz licencji.
No i tam. Schowałby sobie do plecaka, policja mogłaby mu na chuja naskoczyć. Bo plecaków przeszukać nie mogą.
Ale dziwne, że nie przylecieli, nie?
No. Jezu, płotek, uwaga.
Bo policja ma nas w dupie.
Bo policja ma nas w dupie.
Oni się zajmują tylko napadami i czymś większym, a tak dla małych takich występów to mają pewnie wyjebane.
Oni się zajmują tylko napadami i czymś większym, a tak dla małych takich występów to mają pewnie wyjebane.
To zachowajcie czujność jeszcze, dobra? Tutaj coś tam.
Wiadomo.
I ten koleś się nie podawa cały czas, co uciekł.
On sam nic nie zrobi, bo ja tego. Jak oni mnie skowali i położyli na glebę, to jeden do drugiego mówił, że mówiłem ci kurwa, że jest więcej.
To się zdziwili.
Ale co?
No bo ja do nich tu podeszłem, nie? Oni mnie skuli na glebę.
A.
No i wy zaczęliście strzelać, no i jeden do drugiego mówił, że mówiłem ci, że jest ich więcej.
<laughs>
<laughs> Zajebista, stary.
Dobra akcja.